Siemano mordy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i powiem wam tak, w końcu udało się. Wszyscy, którzy byli na live'ach, to wiedzą, ile czasu zajęło mi zrobienie tego draftu, ile razy próbowałem, żeby go dopiąć i ciągle czegoś niewielkiego brakowało. Draft oceniony na dziewięćdziesiąt dwa overall plus posiadający całe zgranie, czyli trzydzieści trzy właśnie przed wami. To, co jest najgorsze, to jest to, że nie nagrywałem tego, tylko robiłem sobie offline. Ale na szczęście dzięki odzyskaniu nagrania z PlayStation możecie zobaczyć, jak po kolei to się układało.
Uh, clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit. Yeah, I put that on mamas. They tryna block all my blessings. They thought I lost to stepping. I bet on me and my team. I S O is what I'm repping. Put on for the whole city. Yeah, I got them rocking with me. I bet on me and my team. I S O is what I'm repping.
Sending emojis. I'm blowing a pack of that O G. Don't be acting like you know me. And if you did, that's the old me. Winter time, rock a cold fleece. Pocket fat, that's obese. Only talking money if it's increased. She give me brain, girl, no teeth. I touch down, bust down. She busted open for a real nigga. Stay Tommy'd up, tryna build it up, tryna count it up, ill figures. Don't be chillin' with no lil niggas. And if I do, I be real with them. Chase a dream, that's a meal ticket. I S O gang, yeah, they still with us.
I put it in motion, it got me steady. Thoughts on my mind, it's weighing heavy. Watch how I shine, tell 'em I'm ready. I'm hitting my stride, let's get to the fetty. I was just sitting back watching them fold. Racks on me now, yeah, it's looking swole. I hold it down and I got my own. Keeping it grown, we back to the bone. Uh, yeah, flying flashy, ayy, ayy. We too fancy, ayy, ayy. Can't walk past me, ayy, ayy. Right up your alley, way, way. I gotta play it safe, safe. Watch me isolate, lay. Watch me isolate, ayy. Watch me isolate. Whoa. Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit. Yeah, I put that on mamas. They tryna block all my blessings. They thought I lost to stepping. I bet on me and my team. I S O is what I'm repping. Put on for the whole city. Yeah, I got them rocking with me. I bet on me and my team. I S O is what I'm repping.
Tak naprawdę w tym drafcie wszystko się zgadza i mamy fajny przód i fajną pomoc. No tutaj nie wiem, jak będzie tylko na środku obrony z tą panią e, i na lewej obronie z Rolfo, no ale zobaczcie na ławkę rezerwowych, która się kończy na dziewięćdziesiąt jeden praktycznie, bo tylko Dodo ma osiem pięć. Potwierdzamy teraz to, klikam raz jeszcze, no i już będzie oficjalnie. Tylko kogo sobie tu wrzucić? A może być to Arteta. I tak to jest bez różnicy. Rating dziewięćdziesiąt dwa, zgranie trzydzieści trzy. Czy będziemy próbować zrobić rating dziewięćdziesiąt trzy i zgranie trzydzieści trzy? Pewnie tak, ale póki co to myślę, że jeszcze nie jest możliwe, więc musimy poczekać, aż będzie się dało.
Co my tutaj mamy? Martinez na bramce, Pele, Baggio i Griezmann. To jest też dobry atak bardzo. Yy, największym memem zawsze jest to, jak uda mi się w końcu zrobić tak wysoko oceniony draft i później odpadam w pierwszej rundzie i w następnym odcinku na przykład... Ty, no czekaj, dobij to! Co jest? I w następnym odcinku robimy na przykład draft najsłabszy, najsłabszych możliwych zawodników, jeśli chodzi o overale i wtedy docieram, yy, i wtedy docieram do finału albo wygrywam drafcik. To jest hit. Im mocniejszy draft, tym wcześniej się odpada. Przynajmniej u mnie tak jest. Nie! <laughs> Co ja zrobiłem? Dzień dwa tysiące pięćdziesiąty ósmy od uczania się wybijania podaniem. Ale czyli widzę tutaj taktyka mojego przeciwnika jest jedna. Dopchać się do tego tap-ina i strzelić bramkę. No cóż, czyżby się sprawdziło to, co mówiłem przed chwilą? Na razie mamy dwa zero i nie wygląda to dobrze. Szkoda tej sytuacji zmarnowanej na początku, ale do, trzeba się obudzić, no panowie, halo. No nie, co jest trzy zero, Maicon? Serio, pierwsza runda to będzie? Dobra, jest lobik, jest trzy do jednego. Dwie bramki w obecnej Fifie to jest łatwe do odrobienia, jak się tylko dobrze wszystko ułoży, nie będę popełniał błędów w obronie, nie tracił kolejnych. Bo tu wjeżdża następny tapinek, patrzcie. No nie, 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 wyjazd mi z tym. cztery jeden. Zawsze to samo, za każdym <laughs> razem to samo przy wysoko ocenionych draftach. Dobra. Dołóżmy następną bramkę, cztery dwa. Dobra, robimy zmiany mordy w ten sposób, że tutaj dajemy sobie Fede Valverde, Viniego też bym chciał zamiast Leao i Vialli. Słuchaj, zmieniamy cię, wpuszczamy Sona i na, tutaj jeszcze nam wskoczy Putellas do środka. Zobaczymy, no chcę mieć kilka fajnych opcji. Ustawiłem też dziewięćdziesiąt pięć wysokości. Albo okaże się to tragedią dla mnie i przegram tutaj wysoko, albo rzeczywiście uda mi się odrobić, więc have fun, drodzy widzowie. To tylko drafcik, na spokojnie. Tak jest, Sonic! Mamy cztery trzy. Dobra, walczymy. Jeszcze jedna, jeszcze jedna, panowie. No właśnie, dlatego, dlatego sobie wrzuciłem Sona. Mamy cztery cztery. Te strzały techniczne przecież w tej karcie to jest mistrzostwo świata.
Hahaha, Sonic! Tak jest! Czyżby to był piękny comeback w tym pierwszym spotkaniu? Czy mój przeciwnik wyszedł? Tak. Skończyły się tapiny i skończyło się strzelanie bramek. Aczkolwiek no denerwujące to było. Na pewno udało się wrócić. Przed nami runda numer dwa. Co my tutaj mamy w meczu numer dwa? Myślę, że tu będą zmiany, ale patrzcie na przód. Gullit, Butragueño i Eto'o. No i szybkość i siła się zgadzają, na pewno. I prefer, I prefer not to speak, cytując pewnego trenera. <laughs> Przesuwał się lewo, prawo, a tu pan Leao mu zasadził loba. No i mamy jeden do jednego. Już początek spotkania widzę, że mocny z jednej i z drugiej strony. E, tylko mocno tutaj też trzeba będzie pilnować tego Butragueño, ale zasadził! Przesuwa się, przesuwa się Big Mike. Ale patrzcie, w tych draftach teraz naprawdę moim zdaniem jest dość wysoki poziom, no bo tak naprawdę, no kto teraz gra drafty? Jeśli chodzi o casuali, to praktycznie w ogóle. Po nagrody w sumie też nie ma co grać, bo są tragiczne. Co? Ej? No to jest hit, przecież ja w tym momencie nie naciskałem nic. Pobiegłem po prostu Maldinim za nim. I to wszystko. Dobra, słuchajcie, myślę, że lewo góra, nie, środek mocno pod poprzeczkę, Eto. Ale bezsensowny karny. No ja rozumiem, gdybym coś nacisnął, po prostu źle timingowo, mój błąd i to wszystko. Ale jedyne co zrobiłem, to pobiegłem za nim. Dobra, trzeba czekać dłużej, bo jak on się przesuwa, to muszę czekać na ruch bramkarza i dopiero wtedy. Nie wiem, czy ziomek czasem pada nie odłożył, albo mu się nie rozładował. W każdym razie mamy trzy do trzech i to jest dwudziesta ósma minuta. Gra czy nie gra? Bo teraz to już nie wiem. Gra! Czyli ta bramka już jest normalna, ale tą wcześniejszą jak odłożył pada. No cóż, farcik. Najgorsze jest to, że nie mogę za tym Eto nadążyć i mamy cztery cztery w trzydziestej piątej minucie. Hokej to mało powiedziane.
Ty, no nie mogę złapać tego Eto. Za nic. Lobikiem raz jeszcze. Widzowie, dziesięć bramek do przerwy. No dla was do oglądania fajne, dla mnie do grania mega dziwne. Widzowie, to jest kolejny mecz, w którym uda się wracać sześć do pięciu. Leao. Ale tylko teraz, żeby znowu ten Eto nie uciekł przy kick-offie. O nie, nie. Nice, dobra. Powstrzymany kick-off, jest połowa sukcesu. I mamy bramkę na siedem do pięciu. Leao się obudził. No proszę, no tego się nie spodziewałem. Myślałem, że będzie Son jednak za chwilę wpuszczany. A tu pan z Milanu nam się budzi. <laughs> Co jest w tym meczu? <laughs> siedem sześć. No nie, siedem siedem, osiemdziesiąta minuta, Butragueño. czternaście bramek w tym meczu. O co tu chodzi? Czyżby to był koniec? Czyżby to był koniec? Gullit osiem siedem! Ostatnie sekundy już tego spotkania. Ruud Gullit. Ale przywalił z laczka, no to trzeba mu przyznać. Dobra, Son, czy my jesteśmy w stanie jeszcze odpowiedzieć? A, chciałem grać od razu do... Czekajcie, do Winiego, może to się jeszcze uda. Do So... Do Sona miało to być podanie teraz, takie fajne, prostopadłe. No już chyba trudno, nic z tego. Przedziwny mecz, naprawdę przedziwny mecz, kontra na dziewięć siedem. Ajajaj. Czyli podsumowując, pierwsza runda pięć cztery, druga runda siedem dziewięć. Mam nadzieję, że wam się podobało, że bawiliście się dobrze. Widzimy się w kolejnym odcinku już jutro. A teraz przynajmniej będzie przynajmniej więcej Stalkera. Pozdrawiam tych, którzy są ze streamów. Trzymajcie się, mordy. Elo!